Jest maj. Maryjny miesiąc. Normalnie to wiemy. Mam w ręku Biblię z tym fragmentem pięknym wesela w Kanie Galilejskiej. Ale nie będziemy myśleć o weselu. Na weselu zdarzyło się coś niezwykłego. Maryja powiedziała Jezusowi, nie mają wina, coś się dzieje. I niezwykła jest odpowiedź Jezusa. Czy to moja albo sprawa, albo twoja, a jeszcze ważniejsze słowa. Moja godzina nie nadeszła. Jeszcze nie nadeszła. I reakcja Maryi jest poprawną reakcją wierzącego człowieka. Mówi do sług, zróbcie wszystko, co wam powie. Zauważyliście? Żadnej dyskusji, przekonywania. Zróbcie to, co Jezus powie. Uczynili. I Bóg jest zawsze tym, który obdarowuje bardziej niż trzeba. Zróbcie. To jedno słowo kiedyś ktoś określił jako słowo klucz do wszelkich zwycięstw w życiu. Nie mów. Nie gadaj za dużo. Zrób to. Prosty gest. Czułość, miłość, słowo, uśmiech. Zrób to. Zróbcie wszystko, co Jezus powie.
Maryjo, Ty, która byłaś pierwszym żywym tabernakulum.